Nabożeństwo Gorzkich Żali powstałe na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku przez dziesiątki, a nawet setki lat inspirowało ludzką pobożność, pobożność katolicką, uruchamiało do wiary i do głębszej tożsamości z męką, śmiercią i zbawczym dziełem Jezusa Chrystusa. Jego rozważanie pobudzało wiernych do tego typu uczuć, do wyrażenia swojej pobożności. Nabożeństwo Gorzkich Żali również inspiruje także dzisiaj. Inspiruje pobożność, inspiruje modlitwę, ale inspiruje również muzycznie. Wraz z grupą przyjaciół postanowiliśmy stworzyć nowe wydanie Gorzkich Żali. Kontrabasista jazzowy Maciej Adamczak razem z Magdaleną Este zatroszczyli się o stronę muzyczną melodii tradycyjnych, melodii improwizowanych. Natomiast zespół śpiewaków muzyki liturgicznej stworzył nową kreację melodii Gorzkich Żali opracowanych na cztery głosy. Połączenie tego będzie, wydaje mi się, czymś niezwykle ciekawym i chcielibyśmy spróbować wraz z Dominikańskim Ośrodkiem Liturgicznym połączyć stare nabożeństwo, stare tradycyjne nabożeństwo wraz z nowymi formami muzyki improwizowanej, nowymi melodiami opracowanymi w czterogłosie. Dlatego też ośmielam się Was poprosić o wsparcie tego projektu, o wsparcie duchowe przede wszystkim, ale również finansowe, dołączając się do naszej zrzutki na ten cel. Mamy już uzbieraną ponad połowę sumy. Będziemy wdzięczni za każde wsparcie. Bardzo serdecznie już teraz Wam dziękuję w imieniu swoim, artystów oraz Fundacji Dominikański Ośrodek Liturgiczny.